Na dobry wynik grupy w dwa tysiące osiemnastym roku wpływ miał przede wszystkim dynamiczny wzrost w dwóch segmentach działalności: dewelopingu i budownictwie przemysłowym. Otworzyliśmy trzeci już oddział spółki Projprzem Budownictwo oraz oddaliśmy do użytkowania i sprzedaliśmy mieszkania pierwszego etapu projektu Platanowy Park w Bydgoszczy. Na przychody w hotelarstwie pozytywnie wpłynął pełen rok działalności czterogwiazdkowego obiektu hotel Focus Premium w Bydgoszczy, również otwarcie hotelu w Sopocie i otwarcie hotelu w Poznaniu. W roku dwa tysiące dziewiętnastym oczekujemy w sektorze deweloperskim lekkie ochłodzenie ze względu na przesunięcie czasowe budowy kolejnego etapu. Staramy się nie faworyzować żadnego z segmentów i rozwijać je, dostosowując do aktualnej sytuacji rynkowej. Zapewnia to nam stabilne przychody i odporność na wahania rynku. Akwizycja spółki Atrem ma związek z naszym sukcesem w sektorze budownictwa przemysłowego, Projprzem Budownictwo. Jest to spółka, którą bardzo szybko, bardzo rentownie rozwinęliśmy. Chcemy przyspieszyć jej rozwój i wzmocnić siłę tego segmentu. Po to dokonaliśmy przejęcia w tym segmencie, czyli spółki w budownictwie specjalistycznym, spółki Atrem. Pozwoli nam szybko zbudować silny segment przemysłu, przemysłu, budownictwa przemysłowego. Jak Państwo zauważyli i, i zapoznali się z czytaniem naszego sprawozdania finansowego na dwa tysiące, za dwa tysiące osiemnasty rok, wygenerowaliśmy bardzo dużo gotówki, czterdzieści cztery miliony złotych. Pozbyliśmy się również aktywów nieprzynoszących, nie, nie, aktywów nieoperacyjnych, jak Stocznia Pomerania. Pozwoliło nam to zejść z kredytów operacyjnych, poprawić naszą sytuację zadłużeniową, poprawić naszą sytuację gotówkową, co pozwala nam myśleć i pracować nad rozwojem czy to organicznym naszych spółek, czy nad pracą nad kolejnymi przejęciami. Tą pracę ciągle prowadzimy.
Przedstawiliśmy tą strategię, żeby pokazać naszym akcjonariuszom długofalowy cel naszej strategii. To jest zwiększenie wartości spółki dla naszych akcjonariuszy. Podkreślam. Jeśli chodzi o założenia na dwa tysiące osiemnasty rok, to pozytywnie oceniamy ich realizację. W segmencie przemysłowym celowaliśmy na wzrost sprzedaży produktów własnych i ograniczenie działalności usługowej wykonywanej na cudzej dokumentacji. Osiągnęliśmy portfel zamówień sto milionów złotych w segmencie budownictwa przemysłowego. Zakończenie działań połączeniowych Projprzem Makrum oraz sprzedaży nieefektywnych aktywów, czyli fabryk w Sępólnie Krajeńskim. Wszystkie te za-, założenia zostały zrealizowane. W segmencie deweloperskim i najmu nieruchomości rozwinęliśmy działalność na rynku bydgoskim, rozpoczynając drugi etap największej inwestycji deweloperskiej w mieście Platanowy Park i sprzedając mieszkania pierwszego etapu. Roz-, rozpoczęliśmy drugi duży projekt deweloperski, osiedle uniwersyteckie. Kolejne ze zrealizowanych założeń to rozpoczęcie sprzedaży dojrzałych aktywów nie biorących udziału w działalności operacyjnej. Natomiast co chciałbym podkreślić, to to, że w dwa tysiące piętnastym roku nasza spółka miała dziewięćdziesiąt osiem milionów sprzedaży przy, y, aktywach sto czterdzieści osiem milionów złotych. W dwa tysiące osiemnastym zakończyliśmy rok trzysta czterdzieści milionów sprzedaży i sto dziewięćdziesiąt milionów aktywów. To pokazuje, w jaki sposób budujemy wartość dla naszych akcjonariuszy, czego serdecznie wszystkich zachęcam do inwestowania w grupę kapitałową IMMOBILE. Dziękuję bardzo.